Po potopie, gdy wody opadły, a arka Noego spoczęła na ziemi, ludzie powoli rozprzestrzeniali się na wschód. Wszyscy mówili jeszcze jednym językiem, rozumieli się bez trudu, a ich słowa miały moc łączyć ich serca i umysły. Wędrując przez równiny Mezopotamii, dotarli do rozległej, żyznej doliny w kraju zwanym Szinear. Ziemia ta zdawała się być obietnicą, miejscem, gdzie można zapuścić korzenie i zacząć nowe życie. Tam, na tej równinie, zrodziła się w nich myśl, wielka, odważna, a zarazem niebezpieczna. Rzekli jeden do drugiego: chodźcie, wyrabiajmy cegły i wypalajmy je ogniem. Ulepili z ziemi cegły, a smołę wzięli za zaprawę i postanowili: zbudujmy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek sięgnie nieba. Uczyńmy sobie imię, byśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. W tych słowach kryła się gorliwość, odwaga, ale i cień pychy. Ludzie zapragnęli nie tylko stworzyć coś, co przetrwa, ale także wznieść się na wysokość nieba. Chcieli stać się równi Bogu, zdobyć sławę, która uczyni ich nieśmiertelnymi w pamięci potomnych. Uczyńmy sobie imię. Mówili, jakby zapomnieli, że to imię Boga ma być wywyższone ponad wszystko. Zamiast być posłuszni poleceniu, by rozprzestrzenić się i napełnić ziemię, pragnęli pozostać razem, jednością, która nie słucha, lecz stawia własne plany ponad wolą Stwórcy. Wieża rosła, cegła po cegle, wysiłkiem zjednoczonych rąk. Ludzie byli dumni ze swego dzieła, z jedności, która dawała im siłę. Ale Bóg patrzył z wysoka na ich zamiary i widział, że jedność bez pokory może prowadzić do zguby. I rzekł: oto jeden jest lud i wszyscy mają jeden język. To dopiero początek ich dzieł, a już nie powstrzymają się od tego, co zamierzają uczynić. Bóg zstąpił z nieba, by zobaczyć miasto i wieżę, którą budowali ludzie. Postanowił więc przerwać ich dzieło, nie przez zniszczenie, lecz przez zamieszanie. Pomieszał ich języki tak, że nie mogli już się rozumieć. Tam, gdzie jeszcze przed chwilą panowała zgoda, pojawiła się dezorientacja i zamęt. Każdy mówił inaczej, a dawni towarzysze przestali się rozumieć. Praca ustała, wieża pozostała niedokończona, a ludzie, zmuszeni do opuszczenia miasta, rozproszyli się po całej ziemi. To miejsce nazwano Babel, czyli pomieszanie.
Tam właśnie Bóg rozproszył ludzi po całej ziemi i od tego czasu zaczęły powstawać różne narody, języki i kultury. Każdy z nich niósł w sobie echo dawnej wspólnoty, ale także świadomość, jak łatwo jedność może przerodzić się w pychę. Wieża Babel stała się wieczną przestrogą, że chwała należy się Bogu, a nie człowiekowi, a prawdziwa jedność możliwa jest tylko w posłuszeństwie Jego woli. Ale historia nie kończy się na rozproszeniu. Właśnie wtedy, gdy ludzie oddalili się od siebie, Bóg przygotował nowy plan, aby pojednać ich na nowo ze sobą i ze sobą nawzajem. Z chaosu narodów i języków miał wyłonić się jeden lud, przez który jego błogosławieństwo dotrze do wszystkich zakątków ziemi. W drugiej części tej opowieści śledzimy rodowód, który prowadzi nas od Sema, syna Noego, człowieka błogosławionego przez Boga, aż do Abrama, który później stanie się Abrahamem, ojcem wszystkich wierzących. Imiona i lata rodowych pokoleń przeplatają się jak nić, którą Bóg tka swoją historię. Arpachszad, Szelach, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nachor. Każdy z nich przekazuje życie i obietnice dalej, aż do Teracha, ojca Abrama. Terach mieszkał w Ur Chaldejskim, w kraju bogatym i pełnym bożków. Tam urodzili się jego synowie Abram, Nachor i Haran. Ale Bóg miał dla tej rodziny zupełnie inny plan. Haran umarł młodo, zostawiając syna Lota, którym zaopiekował się Abram. Terach zabrał więc swoją rodzinę, Abrama, Saraj, żonę Abrama, Lota, i wyruszył z Ur ku ziemi Kanaan, krajowi, który Bóg przeznaczył na dziedzictwo swojego ludu. Jednak wędrówka Teracha nie dotarła do końca. Zatrzymali się w Haranie, mieście na pograniczu znanego świata, i tam osiedli na dłużej. Tam także Terach zakończył swój żywot. Wydawało się, że historia ta utknęła w martwym punkcie, a obietnice Boga pozostaną niespełnione. Ale Bóg patrzył dalej, ponad ludzkie ograniczenia i niepowodzenia. Wybrał Abrama, by z niego uczynić nowy początek dla wszystkich narodów. Był to wybór zaskakujący. Abram miał już 70 lat, a jego żona Saraj była niepłodna.
W oczach ludzi nie było szansy na potomstwo, na przyszłość, na spełnienie jakiejkolwiek wielkiej obietnicy. Właśnie w tej beznadziei Bóg objawił swoją moc. Pokazał, że Jego plan nie zależy od ludzkiej siły, pomysłowości czy sukcesów, ale od wiary i posłuszeństwa. Abram miał opuścić wszystko, co znał: rodzinę, kraj, dom ojca i iść za głosem Boga do ziemi nieznanej, zaufawszy tylko obietnicy. Z niego miał narodzić się wielki lud, przez niego miało przyjść błogosławieństwo dla wszystkich narodów. Tak zaczyna się historia, która prowadzi przez wieki. Od rozproszenia w Babel, przez powołanie Abrama, aż do narodzin ludu Bożego. Babel i Abraham to dwa bieguny tej opowieści. Ludzka pycha i Boża łaska, bunt i posłuszeństwo, zamęt i pojednanie. To także historia każdego z nas. Kiedy próbujemy budować własne wieże, własną wielkość, oddzieleni od Boga, kończymy w chaosie i rozproszeniu. Ale gdy z wiarą odpowiadamy na Boże wezwanie, nawet z pustymi rękami, Bóg może uczynić z naszego życia błogosławieństwo dla innych. Wieża Babel uczy pokory. Pokazuje, że jedność oparta na pysze prowadzi do upadku. Rodowód Abrahama uczy nadziei. Przypomina, że Bóg nigdy nie rezygnuje ze swojego planu i potrafi wyprowadzić dobro nawet ze ślepych uliczek ludzkiej historii. Każde pokolenie, każda rodzina, każde życie jest częścią tej większej opowieści, w której Bóg prowadzi świat ku pojednaniu i nowemu początkowi. I tak, w tej jednej niezwykłej księdze spotykają się dwa światy. Świat zamętu i świat Bożej obietnicy. Każdy z nas nosi w sobie coś z mieszkańca Babel i coś z Abrahama. Każdy z nas staje przed wyborem, czy budować na własną chwałę, czy oddać swoje życie Bogu i pozwolić Mu prowadzić się ku nieznanemu, ale błogosławionemu celowi. Na końcu tej opowieści zostaje nadzieja. Nadzieja, że Bóg, który rozproszył narody, potrafi też je zgromadzić. Że ten, który pomieszał języki, pragnie pojednać ludzkość nie przez przymus, lecz przez dar ducha, który rozumie każde serce.
Że historia Abrahama to początek drogi, która prowadzi aż do spełnienia wszystkich obietnic, aż do odnowienia wszystkiego w Chrystusie, w którym każdy język, naród i pokolenie znajdzie swoje miejsce w Bożej rodzinie. Tak zaczyna się opowieść o zbawieniu. Od rozproszenia w Babel przez powołanie Abrahama, aż po obietnicę błogosławieństwa dla wszystkich ludów ziemi.